Przekazania działki w Mieczownicy i w Milejewie na rzecz gminy Ostrowite. Wersja jest tego typu, chodzi to o działkę w Mieczownicy, na której jest to boisko, jak również działeczka w Milejewie przy przystanku. To, co dyrektor powiedział, jest w planie zagospodarowania działka przeznaczona na cele mieszkaniowe. Inaczej nie mogą z tego sprzedać, bo już powiedziałem, bo nasz może by taniej wyszło, jakbyśmy to kupili. Doszło do tego, że mogą sprzedać na przetargu, ale jeżeli dojdzie do przetargu, to wiemy, że firmy budowlane, czy kto będzie chciał tą działkę kupić, no taką cenę wybiją, że no nie ma możliwości, że my jako gmina, żebyśmy w takich kosztach takie koszty ponosili. Następny temat był taki, że przystąpimy do zmiany planu zagospodarowania, a w międzyczasie, żeby udzielili nam użyczenia tej działki na okres 7-10 lat. A przez ten okres byśmy zmienili w planie zagospodarowania z przeznaczeniem na tereny sportowe, rekreacyjne, coś takiego.